15. Upamiętaniu musi towarzyszyć przebaczenie grzechów. Z wcześniej cytowanego wersetu jasno wynika, że upamiętanie się jest związane z przebaczeniem, odpuszczeniem grzechów. W Dziejach Apostolskich czytamy, że Jezus został wywyższony, aby dać możliwość upamiętania się i odpuszczenia grzechów. Dzieje Apostolskie, 5 rozdział, 31 werset. Te dwa błogosławieństwa pochodzą z tej świętej ręki, która była niegdyś przebita na drzewie krzyża, lecz teraz jest wywyższona chwale. Upamiętanie się i przebaczenie grzechów to rzeczy ściśle spojone ze sobą odwiecznym zamysłem Bożym. Co Bóg złączył, niech żaden człowiek nie rozłącza. Upamiętaniu się musi towarzyszyć odpuszczenie grzechów. Zrozumiesz to, drogi przyjacielu, jeśli się nad tym trochę zastanowisz. Przebaczenie grzechów nie może zostać udzielone osobie, która nie chce się upamiętać, gdyż byłoby to utwierdzeniem jej w jej złym postępowaniu oraz nauczenie jej, aby się nie przejmowała złem swojego serca. Gdyby Pan zwrócił się do takiej osoby i powiedział: kochasz grzech, trwasz w nim i żyjesz coraz gorzej, niemniej jednak przebaczam ci, to byłoby to straszliwym przyzwoleniem na nieprawość. Byłoby to zburzeniem podstaw porządku społecznego i zaproszeniem do anarchii. Nie potrafię opisać niezliczonych krzywd, jakie by z pewnością nastąpiły, gdyby oddzielono upamiętanie się od przebaczenia i nie zwracano uwagi na grzech, który grzesznik kochałby tak samo jak wcześniej. Jeśli wierzymy w świętość Boga, to już sama natura rzeczy wymaga, aby dobrowolne trwanie w grzechu i niechęć do upamiętania się skutkowały odmową udzielenia przebaczenia i koniecznością poniesienia konsekwencji własnej krnąbrności. Bóg w swojej nieskończonej dobroci obiecuje nam, że jeśli porzucimy nasze grzechy, wyznamy je i wiarą przyjmiemy łaskę, która jest nam dana w Jezusie Chrystusie, to On jest wierny i sprawiedliwy i odpuści nam nasze grzechy, oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Jednak dopóki żyje Bóg, nie może być żadnej obietnicy miłosierdzia dla tych, którzy trwają w swoim złym postępowaniu i nie chcą uznać własnej nieprawości. Żaden buntownik nie może oczekiwać, że król przebaczy mu jego zdradę, jeśli będzie nadal trwał w jawnym buncie. Nie można być na tyle głupim, aby wyobrażać sobie, że sędzia całej ziemi odpuści nam nasze grzechy, jeśli my sami nie chcemy ich porzucić. Musi tak być ze względu na pełnię Bożego miłosierdzia. Miłosierdzie, które przebacza grzech i jednocześnie pozwala grzesznikowi trwać w grzechu, byłoby miłosierdziem niepełnym i płytkim. Byłoby ono niesprawiedliwe i zniekształcone, okulawione i z uschniętą ręką, co jest większym przywilejem oczyszczenia z winy grzechu czy wybawienia z mocy grzechu?
Nie będę próbował oszacować wielkości tych dwóch przypadków bezprzykładnego miłosierdzia. Bez drogocennej krwi Chrystusa nie moglibyśmy doświadczać żadnych z nich. Wydaje mi się jednak, że skoro musimy te dwa przypadki ze sobą porównać, to wybawienie z mocy grzechu po to, aby być świętym na podobieństwo Boga, należy uznać za większą rzecz. Uzyskanie przebaczenia jest nieocenioną łaską. Mówi o tym jeden z pierwszych wersetów psalmu uwielbiającego. A On odpuszcza wszystkie winy Twoje. Psalm 103, trzeci werset. Jeśli jednak moglibyśmy uzyskać odpuszczenie grzechów i pozwolono by nam kochać grzech, pławić się w nieprawości i nurzać się w pożądliwości, jaki byłby pożytek z takiego odpuszczenia? Czyż nie stałoby się ono zatrutym cukierkiem, niezwykle skutecznie prowadzącym nas do zguby? Być obmytym, a mimo to tarzać się w błocie, być ogłoszonym czystym, a mimo to mieć trąd na czole, byłoby to istotnym szyderstwem z miłosierdzia. Jaki byłby sens wynieść człowieka z jego grobu, pozostawiając go nadal martwym? Jaki cel przyprowadzić go do światła, skoro jest on nadal ślepy? Dziękujemy Bogu, że ten, który przebacza nam nasze nieprawości, jednocześnie leczy nas z naszych dolegliwości. Ten, który obmywa nas od zmazy przeszłości, jednocześnie podnosi nas ponad obecne drogi zła i zachowuje nas od upadku przyszłości. Musimy z radością przyjąć zarówno upamiętanie się, jak i odpuszczenie grzechów, gdyż te rzeczy nie można od siebie oddzielić. Dziedzictwo przymierza jest jedno i niepodzielne, nie można go rozparcelować. Rozparcelowanie dzieła łaski byłoby przecięciem żywego dziecka na pół i ci, którzy się na to godzą, nie są tak naprawdę tym dziełem zainteresowani. Zapytam was, którzy szukacie Pana, czy bylibyście zadowoleni otrzymaniem tylko jednego rodzaju miłosierdzia? Czy byłbyś zadowolony, przyjacielu, gdyby Bóg przebaczył ci grzechy, a następnie pozwolił ci żyć według modły tego świata i trwać w nieprawości tak samo jak wcześniej? Na pewno nie. Ożywiony duch bardziej obawia się samego grzechu niż należnej za grzech kary. Ożywione serce nie woła: któż mnie wybawi od kary? Lecz nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Któż mnie uzdolni do tego, aby żyć ponad pokuszeniami i stać się świętym, tak jak Bóg jest święty? Ponieważ zjednoczenie upamiętania się i odpuszczeniem jest zgodne z pragnieniem łaskawego Boga.
I ponieważ związek ten jest niezbędny dla pełni zbawienia oraz świętości, możemy być pewni, że jest on trwały. W doświadczeniu wszystkich wierzących upamiętanie się jest połączone z odpuszczeniem. Nigdy nie było przypadku, by ktoś, kto autentycznie wierząc upamiętał się z grzechu i nie uzyskał odpuszczenia. Nie było też przypadku, by ktoś dostąpił odpuszczenia grzechu bez upamiętania się. Nie waham się powiedzieć, że pod niebem nigdy nie było ani nie ma i nie będzie żadnego przypadku obmycia z grzechów serca, które nie zostało doprowadzone do upamiętania się i wiary w Chrystusa. Nienawiść do grzechu oraz świadomość uzyskania przebaczenia wchodzą do duszy razem i razem w niej przebywają dotąd, dopóki tu żyjemy. Te dwie rzeczy oddziaływują na siebie i reagują ze sobą. Dlatego ten, kto pokutuje, ten dostąpił odpuszczenia grzechów. Kto zaś pokutuje, ten z całą pewnością dostąpił odpuszczenia grzechów. Pamiętaj, przyjacielu, że przebaczenie prowadzi do upamiętania się, tak jak śpiewamy w jednej z pieśni Harta. Zakon i strach tylko wzmacniają upór. Jeśli nie ma łaski, lecz świadomość przebaczenia nabytego krwią, szybko kruszy kamienne serce. Kiedy mamy pewność, że dostąpiliśmy odpuszczenia grzechów, wtedy brzydzimy się nieprawością. Przypuszczam, że upamiętanie się osiąga swoje wyżyny wówczas, kiedy wiara wzrasta aż do uzyskania pełni zapewnienia, że ponad wszelką wątpliwość mamy pewność, że krew Jezusa obmyła nas i jesteśmy bielsi niż śnieg. Upamiętanie się wzrasta z wiarą. Możemy być pewni, że upamiętanie się nie jest kwestią dni czy tygodni, ani przemijającą pokutą, którą należy odprawić możliwie jak najszybciej. Upamiętanie się jest łaską dożywotnią, podobnie jak sama wiara. Upamiętanie się jest zadaniem zarówno dzieci Bożych, jak i młodzieńców oraz ojców. Upamiętanie się jest nierozłącznym towarzyszem wiary. Przez cały czas naszego kroczenia w wierze, a nie w oglądaniu, w oku wiary lśni łza pokuty. Upamiętanie się, które nie pochodzi z wiary w Jezusa, nie jest autentyczne. Tak samo jak nie jest autentyczną ta wiara w Jezusa, która nie jest zabarwiona upamiętaniem się. Wiara i upamiętanie się są niczym bliźniaki syjamskie, nierozdzielnie połączone ze sobą. Głębia naszego upamiętania się jest proporcjonalna do głębi naszej wiary i przebaczającą miłość Chrystusa. Także nasza radość z dostąpienia odpuszczenia grzechów, którego udziela nam wywyższony w tym celu Jezus, jest proporcjonalna do głębi naszego upamiętania się z grzechu oraz naszej nienawiści do zła.
Nigdy nie docenisz wartości przebaczenia grzechów, dopóki nie odczujesz upamiętania się. Nigdy nie skosztujesz najgłębszych łyków upamiętania się, dopóki nie będziesz wiedział, że dostąpiłeś odpuszczenia. Może się to wydawać dziwne, jednak tak jest. Gorzkość upamiętania się oraz słodycz dostąpienia przebaczenia grzechów są wymieszane i obecne w życiu każdego obdarzonego łaską i są częścią niewysłowionej radości. Te dwa dary Nowego Przymierza wzajemnie się uzupełniają i dopełniają. Jeśli wiem, że pokutuję, to wiem, że dostąpiłem odpuszczenia. Skąd mam wiedzieć, że dostąpiłem odpuszczenia grzechów, jeśli nie na tej podstawie, że wiem, iż odwróciłem się od mojego dawnego grzesznego życia? Być wierzącym to być skruszonym. Wiara i upamiętanie się to dwie szprychy tego samego koła, dwa uchwyty jednego pługa. Upamiętanie się zostało odpowiednio opisane jako serce skruszone z powodu grzechu. Równie dobrze można je opisać jako odwrócenie się i powrót. Jest to najbardziej dogłębna i radykalna przemiana umysłu, której towarzyszy żal z powodu przeszłości oraz mocne postanowienie poprawy w przyszłości. Upamiętać się to porzucić grzechy, które wcześniej były nam drogie, oraz pokazać szczerość żalu, nigdy nie powracając do nich. Skoro tak jest, to możemy mieć pewność, że dostąpiliśmy odpuszczenia grzechów, ponieważ Pan nigdy nie doprowadza człowieka do stanu skruszenia z powodu grzechu bez odpuszczenia tego grzechu. Jeśli z kolei dostąpiliśmy odpuszczenia grzechu poprzez krew Jezusa, zostaliśmy usprawiedliwieni przez wiarę i cieszymy się pokojem z Bogiem przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Wiemy, że nasze upamiętanie się oraz wiara są autentyczne. Nie myśl, że twoje upamiętanie się jest przyczyną odpuszczenia twoich grzechów. Upamiętanie się jest towarzyszem odpuszczenia grzechów. Nie oczekuj, że będziesz mógł upamiętać się, jeśli nie zobaczysz łaski naszego Pana Jezusa oraz Jego gotowości do wymazania twojego grzechu. Zachowaj te błogosławione rzeczy we właściwym miejscu i postrzegaj je we właściwej relacji pomiędzy nimi. Są one niczym kolumny Jachin i Boaz, na których opiera się nasze doświadczenie zbawienia. Przyrównuję je do tych dwóch filarów przedsionka świątyni Bożej, wybudowanej przez Salomona, które stanowiły majestatyczne wejście do miejsca świętego. Nikt nie może stawić się bezpośrednio przed obliczem Bożym, jeśli nie przejdzie pomiędzy tymi dwoma filarami upamiętania się i odpuszczenia grzechów. Kiedy łzy upamiętania się rozjaśni światło zupełnego odpuszczenia, wówczas na twoim sercu jaśnieje tęcza przymierza Bożego w całym swoim splendorze. Pokutowanie z grzechu oraz wiara w odpuszczenie grzechu przez Boga stanowią osnowę i wątek tkaniny autentycznego nawrócenia się. Po tym można poznać prawdziwego Izraelitę.
Wracając do rozważanego wersetu, zarówno odpuszczenie grzechów, jak i upamiętanie się wypływają z tego samego źródła i są darem tego samego Zbawiciela. Pan Jezus w swojej chwale obdarowuje nimi jednocześnie. Nie można nigdzie indziej znaleźć odpuszczenia grzechów oraz upamiętania się. Jezus trzyma obie te rzeczy i gotów jest je nam dać teraz, dać je za darmo tym wszystkim, którzy przyjmują je z Jego rąk. Nie wolno nam nigdy zapominać, że Jezus daje nam wszystko to, czego potrzebujemy do zbawienia. Jest więc bardzo ważne, aby pamiętali o tym wszyscy poszukujący miłosierdzia. Wiara jest tak samo darem Bożym jak Zbawiciel, który jest obiektem wiary. Upamiętanie się z grzechów jest tak samo autentycznym dziełem łaski, co dzieło odkupienia, na mocy którego następuje wymazanie grzechów. Zbawienie jest od początku do samego końca z łaski. Proszę dobrze mnie zrozumieć, Duch Święty nie pokutuje. On sam nigdy nie uczynił niczego, z czego miałby się upamiętać. Gdyby mógł on upamiętać się, wówczas oznaczałoby, że nie osiągnął zamierzonego celu. To my sami musimy się upamiętać ze swoich grzechów, gdyż inaczej nie będziemy wybawieni od mocy grzechu. Pan Jezus Chrystus nie pokutuje, z czego zresztą miałby upamiętać się. To my pokutujemy z pełną akceptacją wszystkich naszych władz poznawczych. Wola, uczucia, emocje, wszystkie one współpracują szczerze, razem w tym błogosławionym akcie upamiętania się z grzechu. A jednak u podstaw tego wszystkiego, co stanowi nasz osobisty akt, leży niewidzialne święte działanie, które kruszy serce, wzbudza w nas żal i doprowadza do całkowitej przemiany serca. Duch Boży oświeca nas, abyśmy zobaczyli, czym jest grzech, że jest on w naszych oczach rzeczą wstrętną. Duch Boży także kieruje nas ku świętości i sprawia, że szczerze ją cenimy, kochamy i pragniemy, dzięki czemu nabieramy rozpędu na drodze prowadzącej nas ku kolejnym etapom uświęcenia. Duch Boży sprawia w nas chcenie i wykonanie, stosownie do upodobania Bożego. To właśnie temu dobremu Duchowi poddajemy się teraz, aby przyprowadził nas do Jezusa, który za darmo udziela nam podwójnego błogosławieństwa upamiętania się oraz odpuszczenia grzechu według bogactwa swojej łaski. Albowiem łaską zbawieni jesteście. List do Efezjan, 2 rozdział, 8 werset.